W czwartek, szóstego marca w Urzędzie Miasta i Gminy Strzelin odbyło się spotkanie z przedstawicielami Polskiej Spółki Gazowej oddział we Wrocławiu. Na spotkaniu były poruszane tematy związane z podłączeniem gazu do naszej gminy. Według zapewnień spółki większa ilość gazu ma popłynąć już od listopada dwa tysiące czternastego roku. W chwili obecnej trwa podpisywanie umowy z wykonawcą na realizację inwestycji kosztującej aż czterdzieści osiem milionów złotych. Gaz będzie podłączony od strony Oławy przez gminę Wiązów. Na spotkaniu uczestniczyli radni, sołtysi, samorządowcy oraz przedsiębiorcy z terenu gminy Strzelin. Na wszystkie pytania szczegółowo odpowiadała dyrektor pionu rozwoju Danuta Hosa-Wlizło. Rozmawiano o technicznych i ekonomicznych warunkach podłączania miejscowości leżących przy trasie gazociągu. Poruszono również temat ilości odbiorców w danej miejscowości, aby została ona zgazyfikowana. Ustalono, że wszelkie pytania będą sporządzone na piśmie i przekazane do spółki.
I nasze plany na przyszłość, bo skoro